Witam wszystkich serdecznie, z tej strony kłania się nisko Rutain. Moi drodzy, moi drodzy, pograłem sobie troszeczkę dzisiaj w nową mapę w grze Hell Let Loose Remagen w trybie nocnym i w trybie dziennym. W obu, w obu wariantach, czyli w normalnej bitwie, punkty i w obronie i natarciu. Powiem, powiem tak, parę, parę to jest taki drobny vlogasek, wy sobie popatrzycie, ja sobie, ja sobie pogadam. Jeżeli ktoś nie ma ochoty słuchać, no to oczywiście, oczywiście może już w tej chwili wyłączyć. Ja tutaj słodził nie będę, moi drodzy, dlatego że powiem tak, fajnie, są rzeczy, które mi się podobają, nie powiem, że nie. Mapa nie należy do najbrzydszych, bo estetycznie wygląda naprawdę ślicznie. Ten tryb, nazwijmy to nocny na tej mapie, nie jest tak naprawdę trybem nocnym, tak jest księżyc, ale, ale to w sumie nie wygląda tak, jak należy. Oczywiście rzeczy, o których ja tutaj mówię, mogą się zmienić, dlatego że to było wszystko nagrywane na serwerze testowym, a że na serwerze testowym to podlega zmianom i może to nastąpić również. Także moi drodzy, weźcie to pod uwagę. Ja mówię o tym, co widziałem dzisiaj, mówię o tym, co się, powiedzmy sobie, dzisiaj działo na tym serwerze. Były trzy serwery europejskie, na które dostałem się bez większego problemu. No i sobie pograliśmy. I powiem tak, tak jak ktoś zerkał na mój poprzedni materiał na temat tego, że będzie jeden wielki meat grinder na, na moście. Most jest potężny. Muszę powiedzieć, że nawet w grze sprawia wrażenie potężnego. Rzeka nie do przejścia, nie próbujcie tam podskakiwać od dna, nic, on nie ma najmniejszych szans, ciągnie się przez praktycznie dwa sektory. Mm, w, oczywiście na tej mapie, moi drodzy, airheady, airheady, tylko i wyłącznie airheady. Mm, jeżeli sforsujecie most, to znaczy, że drużyna przeciwnika nie umie grać. Powiedzmy sobie tak, bez względu na to, po której stronie gracie. W budynkach można stawiać garnizony, czyli w tych wieżach dookoła mostu można stawiać garnizony. Przejścia pod mostem nie ma. Tak, są kładki, na które można zejść, ale tam zaraz bardzo szybko snajperzy was zredukują do zera. To samo M G T, moi drodzy. Ja miałem obawy, co będzie, gdy artyleria zacznie strzelać, gdy czołgi zaczną w to strzelać, gdy karabiny maszynowe zaczną w to strzelać. I moje obawy wszystkie się potwierdziły. Dzisiaj grałem, streamowałem sobie tak tylko na Discord dla swoich widzów Discordowych i z paroma znajomymi weteranami właśnie tej gry. No jak ktoś ma trzy tysiące godzin, to chyba można go nazwać weteranem, prawda, w Hell Let Loose. To żeśmy sobie dyskutowali, oni obserwowali, jak ja gram, obserwowali, co tam się dzieje. Wszyscy do, do, doszliśmy do tego samego wniosku, że ta mapa tak jest ładna, tekstury nie są niczym nowym na tej mapie. Dostaliśmy oczywiście, doczekaliśmy, doczekamy się M G-ków, czyli karabinów maszynowych na pojazdach, powiedzmy sobie, na mobilnych respawnach. I to jest, to jest fajne. Będą zamontowane tak na, na górze, czyli zgodnie, zgodnie z, powiedzmy sobie, realiami historycznymi, to wszystko jest jak najbardziej zgodne. Kwestia jest tylko taka, że mm, bardzo ciężko się poruszać tymi pojazdami z jednej prostej przyczyny, dużo teren, powiedzmy, przeszkód terenowych znajdziecie na tej mapie. Tak jak mówię, dalej pojawiają się, dalej są kolizje tekstur, czyli niemożność przeskoczenia bądź utykanie na teksturach. Ta mapa dla pojazdów będzie koszmarem, albo poruszacie się po głównych drogach, albo przez las, to życzę powodzenia. Jeżeli chodzi o flary, które mają służyć do spotowania, no to działają na tej zasadzie, że pojawia się taki pomarańczowy okręg na mapie i wtedy wiecie, że ten teren jest oświecany i działa to na zasadzie, powiedzmy sobie, takiego samolotu zwiadowczego. W momencie, gdy teren, na którym się znajdujecie wy, jest oświetlany, nagle kolorystyka terenu się całkowicie zmienia. Tak jakby niby, niby flara tam nad wami leciała, aczkolwiek jest to zrobione moim zdaniem bardzo nieudolnie. No przykro mi bardzo. Tak jak powiedziałem, ja słodził nie będę, dlatego że miałem pewne obawy po przejęciu gry przez Team siedemnaście. Miałem pewne obawy co do kierunku, w który gra zmierza. Jak wiecie, uwielbiam gry taktyczne, taktyczne F P S-y, bez względu na, na epokę. Ja po prostu lubię dobre gry. Hell Let Loose zapowiadała się jako świetny, świetny taktyczny shooter, była w Early Accessie, dochodził nowy content, gra zmierzała w bardzo fajnym im, kierunku imersyjnego shootera, takiego bardzo, bardzo hardkorowego, nie, nie taktycznego, takiego stricte taktycznego, ale takiej hybrydy, ale bardzo, bardzo taktycznej. No w tej chwili zmienia się to, zmienia się to i widzimy to przez ostatnich parę tygodni na serwerach. Zmienia się sposób, w jaki jest Hell Let Loose grane, zmienia się też to, jak twórcy myślą o tej grze, co mnie bardzo zaczęło niepokoić. Tak jak mówię, optymalizacja zeszła gdzieś na drugi plan.
Błędy, które występują do tej pory, one występują już od dwóch lat, moi drodzy. Dalej, dalej są, nie zostało to naprawione. Bardzo fajny detal został dodany, żołnierze podczas biegu, gdy na przykład biorą młotek czy nóż do ręki, ich karabin ląduje na plecach, bądź też bazuka, bądź no, inna broń ląduje na ich plecach i wtedy fajnie to wygląda, naprawdę, tak jak możecie tutaj widzieć na zdjęciu czy na okładce, na thumbnailu filmu. Naprawdę, naprawdę są rzeczy, które estetycznie bardzo fajnie wyglądają, ale tak jak powiedziałem, estetyka to nie wszystko, a ostatnimi czasy właśnie na tym twórcy się skupiają. Estetycznie gra, mapa wygląda bardzo fajnie. Mówię tu tylko o jednej mapie, dlatego że dostaliśmy ją do testowania, czyli Remagen. Nie widzieliśmy, jak będzie wyglądał Foy, nie, nie, wiedziemy, nie widzieliśmy, jak wyglądać będzie Hürtgen Forest. Jeden jest tylko problem, że mm, ciężko jest dostrzec, dostrzec postać w półmroku i w zamglonym otoczeniu, bo z takowym będziecie mieli do czynienia na mapie Remagen w trybie nocnym. E, bardzo ciężko. W momencie, gdy się poruszycie, rzucacie się w oczy jak klaun na spotkaniu z prezydentem. Moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Bardzo ciężko. Jeżeli ktoś myśli, że widać, że widoczne są wystrzały z karabinów wroga, niestety też myślałem, że będzie to poprawione, jednak nie. Jeżeli ktoś myślał, że zostaną wprowadzone dodatki i zmiana dźwięku, no, moi drodzy, jeszcze tego nie usłyszałem, podkreślam jeszcze, dlatego że może później się to pojawi na testach, zobaczymy. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o wystrzały i dynamiczny dźwięk bądź dynamiczne oświetlenie, wygląda to tak samo, jak wygląda teraz. A za czym idzie obawa, to grając na tych mapach, które będą nocne, czyli Hürtgen Forest, Hill czterysta, wiemy, że w tej chwili na tych mapach praktycznie rzecz biorąc nie da się dostrzec przeciwnika, dopóki nie, nie poruszy się lub na niego nie wejdziemy. Co za czym idzie, nieraz utykamy, bo jeden człowiek gdzieś skądś strzela, nie jesteśmy w stanie powiedzieć skąd, bo się dobrze po prostu ułożył. Wykorzystuje, wykorzystuje błędy gry, wykorzystuje to, że gra nie daje nam wyraźnych sygnałów, gdzie taki delikwent się znajduje, a powinna. A powinna, moi drodzy, na tym to właśnie polega. Jest jeszcze jeden taki ważny, ważny aspekt, ale zanim do niego przejdziemy, ja chciałbym, żebyście tutaj zrozumieli, że ja tu nie jadę jakoś strasznie gry. Ja z tą grą jestem od dawna, bardzo dawna. Wystarczy popatrzeć na ilość streamów, filmów, kontentu, który zrobiłem z tej gry, czyli z Hell Let Loose, ilość poradników i tak dalej, i tak dalej. Moi drodzy, ja spędziłem naprawdę mnóstwo czasu grając tą grę, tworząc materiały, przygotowując się do nich, czytając, tłumacząc dla was noty patchowe, dev briefingi i tak dalej, i tak dalej.
Jednak jeżeli to ma iść w kierunku, w którym idzie, to nie wiem, jak długo z tą grą jeszcze pozostanę. Moi drodzy, będę tutaj powiem o zjawisku, które zaobserwowałem, e, o czymś, co nie wiem, czy twórcy chcą zaimplementować w grze, czy było tylko propozycja czegoś takiego, ale sami sobie na to zerknijcie i zadajcie sobie pytania, w jaką grę my gramy lub chcemy grać, lub jaką grą chcielibyśmy, żeby Hell Let Loose była. I tutaj na to pytanie musicie mi odpowiedzieć w sekcji komentarzy, moi drodzy, bo to jest naprawdę bardzo ważne pytanie, które musimy sobie zadać. Czego oczekujemy od Hell Let Loose? Ja na pewno tego rodzaju obrazów od Hell Let Loose nie oczekuję. Mówię to oczywiście o keczupowych plamach, które pojawiają się, gdy strzelamy do kogoś z daleka i zamiast dodać dźwięk soczysty, taki jak na przykład w postscriptum czy w skład, gdy trafiamy w przeciwnika z dużej odległości, słychać, że ten strzał doszedł, słychać, że był rykoszet, czy słychać, że trafił w głowę, to tu zamiast, zamiast tego właśnie soczystego strzału w korpus pojawia się nam wielka plama keczupu. Bo nie wiem, jak to nazwać. Hans biegł z, po prostu z butelką keczupu i mu się rozlała, bo trafiliśmy go kulą. Moi drodzy, nie wiem, co twórcy Hell Let Loose myślą, nie wiem, co oni odpierniczają, szczerze powiedziawszy, sunie mi się mocniejsze słowo na usta w tej chwili, ale to jest jakiś żart. Ja nie muszę wiedzieć, widzieć, że ja gościa trafiłem. Ja widzę bez jakichś wielkich plam keczupu. Jeżeli to miał być rozbrysk symulowany krwi, to, to, to wyszło jakaś karykatura. Więcej goru nam nie potrzeba w tej grze, bo wygląda super i jest go wystarczająco. Ja muszę usłyszeć, że ten strzał doszedł, bądź po prostu być pewnym tego, że gościa zabiłem. Jeżeli nie jestem pewien, że go trafiłem, to sprawdzam pozycję, do niego podchodzę i poprawiam ewentualnie. Moi drodzy, na tym ta gra polega. Nie na tym, żebym ja z dwustu metrów widział wielkie plamy czerwieni, bo drasnąłem gościa w pośladek. No to jest po prostu taki jakiś drobny, drobny żart, jakieś niedopowiedzenie, moi drodzy. Także tutaj no, yy, trzeba się zastanowić, trzeba się zastanowić. Ja mam, mam duże zastrzeżenia do tego, jak ta mapa będzie się rozgrywała. Tak jak powiedziałem, airheady, airheady, a jak traficie na świetnie zgraną drużynę, to macie przesrane na randomach. Tyle wam tylko powiem. Stopa wasza przez rzekę nie przestąpi. No i oczywiście mobilność, mobilność, praca zespołowa, bo naprawdę na tej mapie Remagen trzeba będzie wytężyć, wytężyć i wzrok, i słuch, i komunikację, bo inaczej polegniecie. Tak to mniej więcej wygląda, więc przynajmniej z tego złego wszystkiego tyle dobrego. Duża mapa, duża mapa pełna wzniesień, klifów i tak dalej, i tak dalej.
Ciekawa, yy, ciekawe budynki. No, muszę powiedzieć, że naprawdę całkiem, całkiem, całkiem ciekawie wygląda wizualnie. Grywalnie siedemdziesiąt pięć procent czasu, który spędziłem grając tą grę na tej mapie, yy, nudziłem się. Powiem tylko tyle. Yy, nudziłem się. Także nie było takiego firefightu, którego bym się spodziewał, ale to może się zmienić po tym, gdy po prostu no, ludzie się mapy nauczą. No, zobaczymy. Tak jak mówię, nie chcę, żeby ktoś zrozumiał ten materiał przez to, że ja tutaj chcę yy, twórcom dokopać, dogryźć, czy jest to negatywny materiał. To jest mój po prostu moje subiektywne zdanie, moja subiektywna opinia na temat tego, co dzisiaj zobaczyłem na serwerze testowym, jak to wygląda i co na ten temat myślę. Jednemu może się podobać, drugiemu nie. Ja was do niczego nie namawiam, zamawiam tylko i wyłącznie do tego, żebyście sobie pokomentowali ze mną, powiedzieli, co myślicie, czy wam się coś podoba, yy, czy nie. Tak jak mówię, ja jestem za stary na to, żeby być fanboyem jakiejś gry. Jeżeli coś mi się nie podoba, to to po prostu mówię. A jest jeszcze jeden aspekt, który myślę, że Hell Let Loose, twórcy Hell Let Loose naprawdę ignorują, a nie powinni. Ja już wielokrotnie mówiłem, że Postscriptum w tym roku dostaje nowy silnik. Wraz z tym silnikiem dostaje operację w Ardenach, czyli bitwa o Bastogne i tak dalej, i tak dalej. Kontentu w tej chwili jest cztery do pięć razy nawet więcej niż w Postscriptum, niż w Hell Let Loose. O uzbrojeniu nie wspomnę, moździerzach, lekkich moździerzach, granatnikach i tak dalej, i tak dalej. Do tego, gdy dojdzie piękna grafika, D L S S, najnowsze zastosowanie najnowszych technologii, będziemy, będzie Hell Let Loose miało problem. Ja jestem za tym, żeby, żeby była konkurencja zdrowa na rynku gier. No i ja bym tylko nie chciał, żeby, żeby Hell Let Loose jakąś taką dziwną, nagłą śmiercią znikła z naszych ekranów, monitorów, dlatego że jest to naprawdę gra, w której, w której dobrze się bawiłem do pewnego czasu. Muszę powiedzieć, że ostatnich miesiąc, dwa dobrze się nie bawię. Nie wiem, czym jest to spowodowane, ale, ale gdzieś, gdzieś ten urok tej gry gdzieś powoli zanika i nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. Powiedzcie mi, jakie, jakie jest wasze zdanie po tym, co żeście zobaczyli, usłyszeli dzisiaj tutaj. Czy zgadzacie się ze mną, czy się nie zgadzacie? No i oczywiście co? Zapraszam do pozostania z kanałem, wciśnięcia guzika subskrybuj, dzwoneczka notyfikacji. Oczywiście, jeżeli ktoś chce wesprzeć to, co robię, no to oczywiście guziczka wesprzyj. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Dobrze, trzymajcie się i do zobaczenia na polu walki. No, po więcej informacji oczywiście zapraszam do siebie na kanał. Jak tylko będę coś wiedział, to będę wrzucał. Cześć.